The Champ, Tomasz Narkun. Jak to brzmi?
Ci powiem, że fajnie brzmi, nie?
Mhm.
Kiedy zrobiliśmy pierwszy raz wywiad, to, nie mogłem, to właśnie sobie tak pomyślałem, ciekawe, kiedy on do mnie powie mistrzu.
Okej, mistrzu w takim razie. A przyznam, że kiedy poznałem cię po raz pierwszy, bo poznaliśmy się w Kołobrzegu, nie spodziewałem się, nie spodziewałem się, że to jest aż taki potencjał.
Dziękuję. To nie twierdziłeś. Nie spodziewałeś się.
Ale miło mi, że się rozczarowałem.
No i
Miło.
też się cieszę, że się rozczarowałeś.
T K O w tym, w tym wypadku rozumiem, że chodziło o to, żeby nie pozostawić żadnych wątpliwości, że było, nie było.
Słuchaj, słuchaj, ja ci powiem krótko, nie? Robiliśmy wywiad po walce z Reljićem. Co mówiłem? Że nie zostawię już decyzji sędziów, tak?
I nie zostawiłeś.
Pamiętasz?
Dwa razy już.
Pamiętasz, jak robiliśmy?
Tak, pamiętam.
Mówię, nie ma decyzji, nie ma, nie ma żadnego sędziowania, nie obchodzi mnie to. Albo kończenie, albo knockout. Wyszedł knockout, tak?
Mhm.
No i o to chodzi.
Czy spodziewałeś się tego, co stanie się po walce, sposób, w jaki reagują fani, tutaj Polonia brytyjska, cały czas w hotelu, tuż po gali?
Nie, no ja ci powiem, że szaleni są ci Polacy, nie? Szaleni są na maksa, nie? No, ja pierdzielę, normalnie ci powiem, no, czuję się lepiej niż w Polsce, nie?
Mhm.
<laughs> Nie no, masakra, masakra, nie? Polonia, coś, coś niesamowitego, nie? Jaka to jest moc, jaka energia, w ogóle ci ludzie, jacy, jacy kurde super, nie? No, masakra, nie?
Mhm.
Nie, nie spodziewałem się, nie spodziewałem się. Myślałem, że to po prostu będzie tak bez, bez emocji, nie? Ale no, masakra, nie? Tak jak kibicowali wszystkim zawodnikom, no to jestem w szoku, nie? Jestem w szoku.
Jesteś pierwszym prawdopodobnie, o ile dobrze pamiętam i o ile twój team nie poinformował, pierwszym, który znokautował Reljicia. To chyba robi wrażenie, zapamięta ciebie już na zawsze.
No myślę, że mnie zapamięta. Nie dość, że dwa razy wygrałem z nim, to jeszcze tak dostał kwitek, można powiedzieć, już yy, yy, kwitek już dostał taki, kurde, już wilczy bilet, nie?
Czy to był taki rzeczywiście element zaskoczenia? To miało przebiegać w sposób, jaki, przebie- jaki przebiegło? Miałeś, nie spodziewał się tego.
Słuchaj, no taki był mój gameplan, nie?
Ja się nie spodziewałem.
Mój gameplan był właśnie taki. Wywierać presję, szukać knockoutu. W ten sposób.
Mhm.
Yy, nie chciałem już robić tego, tak jak widziałeś to na pierwszej walce, że dążyłem ciągle do obalenia. Teraz mówię tak, chcesz się ze mną bawić? To jedziemy, nie? No i już wtedy postawiłem na jedną kartę, nie? Albo ja padnę, albo on. Padł on.
I padł. Jakieś rany wojenne poza podbitym okiem?
Yy, pas. To jest też taka moja ranna, wykuta, wykuta, taki skalp, nie?
Skalp. Mhm.
Będę spał dzisiaj z nim, nie? Fajny, fajny, super, nie?
Także gratuluję jeszcze raz świetnej wygranej, naprawdę mocna wygrana. No, do zobaczenia jak najszybciej, mam nadzieję, nie mogę się doczekać.
No, wygrana bez komentarzy, nie? No bo, yy, słuchaj, ty zawsze masz do mnie jakieś pretensje po walkach, nie?
Pretensje?
<laughs> A to za szybko, a to za wolno, a teraz o dziwo nic nie powiedziałeś.
Zabrzmiało negatywnie. A. Teraz byłem zachwycony.
Aha, no właśnie, pierwszy raz. Właśnie na, po to się trenuję, żeby kurde, w końcu ktoś coś ci powiedział miłego.
Ja zawsze doceniam waszą robotę ciężką.
<laughs> Nie, pewnie, pewnie. Jesteś w porządku gościu, nie? Dzięki.
Dziękuję.
Dzięki za wywiad i pozdrawiam wszystkich fanów M M A News, oczywiście, tak.
Tak, tym razem, tym razem pamiętałeś.
E, tym razem pamiętałem. E, proszę o lajkowanie mojej strony Tomasz Narkun facebookowej. I przede wszystkim tak, lecimy ze sponsorami. Tutaj firma Prokion, producent ekskluzywnych domów EcoSmart. E, następnie Star Medica. O, tutaj, żeby każdy widział.
Mm.
E, Star Medica. Jeszcze tam są inni generalnie, pełno jest sponsorów, ale nie będę już wszystkich wymieniał, no bo na Facebooku wszyscy są na, zapisani, kto się tam przyczynił i w ogóle, nie?
To na koniec jeszcze posłoćmy Bagiemu, którego niestety nie było, ale co, co w waszym klubie jest takiego?
Aha, no i no dobra, dobrze mi, dobrze mi przypomniałeś. I właśnie, właśnie.
Tak, tak, zawsze pamiętam o, za was.
I teraz lecimy tak. Wszystkich trenerów, czyli zaczynamy od najstarszego, no i oczywiście od ojca, od ojca, nie? Ojca całego berserker, od ojca wszystkich berserkerów, nie? Czyli Piotr Bagi-Bagiński, następnie e, Tomasz Pająk-Stasiak, u, u niego zacząłem swoją przygodę ze sportami. E, dziękuję, dziękuję Tomusiowi. Następnie Gracjan Rynkiewicz, następnie e, jakich jeszcze, kogo jeszcze nie, kogo jeszcze nie pozdrowiłem?
Mnie?
Tak, ale jeszcze trenerów. E, aha, Józefa, Józefa, Kliczkę, cały tam, e, całą ekipę od e, sparring partnerów. No w ogóle, no wiesz, no trudno, trudno wszystkich wymienić, nie? Ale no wszystkich swoich sparring partnerów, o przede wszystkim Cipka, no bo Cipek specjalnie przyleciał e, do mnie do narożniku z Ameryki, nie?
Żadne pochwały. No i na koniec było moje pytanie, które chciałem zadać.
<laughs>
Co jest takiego was...
Także Michał Materla, wiadomo, jestem z tobą za miesiąc. Jesteśmy i robi swoje, tak? Za miesiąc. Jesteśmy na e, gali K S W trzydzieści trzy. Wiadomo, co tam będzie się działo, nie?
Powiedz... Wojna.
Będzie wojna.
Powiedz tylko, co jest w was takiego specjalnego w Berserkerach, że no... Wlęgarnia mistrzów, naprawdę. Kolejny pas.
Znaczy powiem, no te zachodniopomorskie to w ogóle jest taka jakaś wylęgarnia, nie?
Tak.
Powiem, że tam chyba dużo, dużo tam się bijemy, nie?
Zakapiory takie, pozytywnie. Ale na sportowo.
No na sportowo, oczywiście.
Dobrze.
Ale kiedyś wiadomo, jak w piaskownicy to się tak biłem troszeczkę tam nie na sportowo, nie?
To był taki wrestling na, na, na tej.
<laughs> No ale można powiedzieć, walka jest całe życie ze mną, nie? Całe życie walczę. W ogóle wal walką jest dla mnie, walka to jest, jest dla mnie przygotowanie się, yy, treningi, trenowanie, to ciągła walka, ciągła walka w życiu, nie? Ja ciągle walczę, nie?
Ale dzisiaj świętujesz.
Aha, następnie yy, jeszcze bym zapomniałem o najważniejszej kobiecie, yy, mojej mamie. Także pozdrawiam moją kochaną mamę.
Moją kochaną dziewczynę.
Już by było z otwarte, jakby nie było.
Słucham?
O, już by było z otwartej od dziewczyny, jakby, jakbyś zapomniał.
No właśnie, właśnie muszę zawsze też dziewczynie pamiętać.
Odebrałaby ci pas.
Ta, bo też kurde powiedziała, że da mi niespodziankę, jak wygram pas, nie? Wiesz, zaprosi mnie tam, zaprosi mnie do restauracji, w ogóle, to oczywiście ty nie myśl o jakiś nie wiadomo o czym, nie?
O niczym nie myślę.
No, także do, do restauracji mnie zaprosi dziewczyna, powiedziała, że jak wygram pas, no to mnie zaprosi. Tylko że takie danie mi jakieś postawi, takie niedrogie, nie? No bo tam wiadomo, za pas co to tam, nie? To takie jakieś, takie jak cheeseburgera, albo y, do McDonalda jakiegoś shake'a, nie?
Cheeseburgera.
Czy coś takiego. No. Y, dobra, trochę się rozgadałem, wiadomo, troszeczkę jest ten humor, y, humor dopisuje, no bo jak to ja może humor nie dopisywać? No gdzie, no w ogóle, no tutaj jest taka euforia w ogóle i kibice tacy super, no naprawdę. Jeszcze tutaj taka ekipa jest, mój brachol Artek, brachol drugi Robson, Gracjan Rynkiewicz, Tom, Tomasz Madejski, firma Promat, następnie, następnie Dzwonek, firma Happy Cars, Kijop, Artur Wieliczko, oczywiście zawsze jest ze mną ten gościu, następnie Arek Mucha, stary bokser. Oczywiście zawsze wskazówki jakieś daje, super. I tutaj kolegi dziewczyna, która tutaj ładnie wszystko fotografuje. Wszy wszyscy?
Tak.
Wszystkich?
Wszyscy co są z nami.
No są, są z nami tak wszyscy, nie?
Tak.
No.
Solidna ekipa.
Ta, także solidna ekipa. Trochę się rozgadałem, ale no mistrzowi się należy, no kurde, no.
Ale to wytnę.
Jakbym przegrał, no to bym nie chciał tego wywiadu. Znaczy bym chciał, ale no tylko dwie minuty, a tak no to co mogę pozwolić na dłużej, nie?
Zrobimy dokument z tego. Serię całą. To jest, to jest rozpoczęcie, to jest pilot se- serialu całego, także gratuluję jeszcze raz.
Cała seria, cała seria. Dobra, dziękuję. A czekaj, czekaj, coś mi przyniósł.
Jeszcze?
Co, co, co ty mi przyniosłeś?
Od, od kibica, od kibica.
Zobacz. No i zobaczcie.
Z alkoholem? <laughs>
Masakra. Coca-Colę, Coca-Colę, co mogę jedno... Coca-Colę jedną <laughs> mi przynieśli chłopaki. Masakra, nie? Zobaczymy, co będzie się działo, nie? Ale oczywiście ja nie piję, nie?
Nowy rekord.
Dobra, e, to wszystko. Dziękuję. Jest, bądźcie ze mną.
Będziemy, dziękuję.